Witajcie, kochani. Bardzo się cieszę, że mogę znowu do Was mówić, z Wami się spotykać. Dzisiaj mam kolejne bardzo, bardzo ważne słowa związane z przyszłością naszego kraju. Kraju, który, jak mam głębokie przekonanie, będzie w końcu wolny i będzie Bożym Królestwem, będzie w Bożym panowaniu. Posłuchajcie. A słowa, które będę czytał i później objaśniał, pochodzą z Jeremiasza, rozdział trzydziesty drugi. Więc zaczynamy. Symboliczne kupno pola. Słowo, które Pan oznajmił Jeremiaszowi w dziesiątym roku panowania Sedecjasza, króla judzkiego, to jest w osiemnastym roku Nabuchodonozora. Wtedy właśnie wojsko obcego króla babilońskiego oblegało Jerozolimę, a prorok Jeremiasz znajdował się jako więzień w wartowni pałacu króla judzkiego. Umieścił go tam pod strażą Sedecjusz, król judzki, zarzucając mu: dlaczego prorokowałeś tymi słowami? Tak mówi Pan, oto wydam to miasto w ręce króla babilońskiego i zdobędzie je. Sedecjasz zaś, król judzki, nie ujdzie Chaldejczykom. Wydam go bowiem niezawodnie w ręce króla babilońskiego, także będzie z nim mówił twarzą w twarz i zobaczy go oko w oko. I uprowadził Sedecjasza do Babilonu, by tam przebywał, dopóki go nie nawiedzę, wyrocznia Pana. Jeśli będziecie walczyli z Chaldejczykami, doznacie niepowodzenia. Jeremiasz zaś powiedział: Pan skierował do mnie następujące słowo. Oto Hanamel, syn Szaluma, twojego stryja, idzie do ciebie, by ci powiedzieć: kup sobie moje pole w Anantol, ty bowiem posiadasz rodzinne prawo wykupu. To bardzo ważne słowa, kochani. Dalej. I przybył do mnie, do wartowni, syn mojego stryja, zgodnie ze słowem pańskim i rzekł: kup proszę moje pole, które znajduje się w Anantol, w ziemi Beniamina. Tobie bowiem przysługuje prawo dziedzictwa i wykupu. Kup je sobie. Zrozumiałem wtedy, że było to polecenie pańskie. Kupiłem więc to pole od stryja mojego w Anantol i zapłaciłem mu należność, siedemnaście syklów srebra. Spisałem więc kontrakt, zapieczętowałem, wziąłem świadków i odważyłem srebro na wadze. Następnie wziąłem kontrakt kupna, dokument zapieczętowany według przepisów prawnych oraz otwarty i dałem kontrakt Baruchowi, synowi Neriasza, syna Machsejasza, w obecności Hanamela, syna mojego stryja i w obecności świadków podpisanych w kontrakcie kupna i w obecności wszystkich mieszkańców przebywających w wartowni. Poleciłem, by w ich obecności co następuje. To mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Weź te dokumenty, kontrakt kupna zapieczętowany i ten, który jest otwarty, i umieść je w glinianym naczyniu, by się zachowały przez długi czas. To bowiem mówi Pan zastępów, Bóg Izraela.
Będą jeszcze w tym kraju kupować domy, pola i winnice. Kochani, powtarzam, będą jeszcze w tym kraju kupować pole, pola, domy i winnice. Głęboko wierzę, że słowa Jeremiasza niosą dla nas nadzieję, że widać w nim Boży pokój. Pokój, który jest dany narodowi. Pan głośno i wyraźnie mówi nam, że cokolwiek by się nie działo, jakkolwiek by groźny nie był najeźdźca, jakkolwiek nas nie uciskał, to będziemy w tym kraju mogli żyć godnie. Będziemy kupować domy, będziemy kupować pola i winnice. Dlaczego? Dlatego, że, że moc Pana jest wyższa niż wszelka, wszelki najeźdźca. Kochani, nie bójmy się. Nie bójmy się, gdy zacznie się realizować brudna polityka naszych rządów. Nie bójmy się, gdy zobaczymy obcego najeźdźcę, który coraz mocniej okupuje nasz teren. Nie bójmy się, ale wtedy, właśnie wtedy przypomnijcie sobie te słowa, które wam dzisiaj mówię. Przypomnijcie sobie te słowa, które mówiłem w marcu, w kwietniu, w którym pokazywałem, że będziemy jak ścięte drzewo, przybliżając obraz z Księgi Daniela, rozdział czwarty, ponieważ Pan cały czas powtarza, że my jako naród odżyjemy. Pan nam daje nadzieję, bo Pan jest wyższy niż wszelki najeźdźca. I ludzkie knowania nie mają wpływu, nie mają wpływu na jego decyzję, ponieważ Pan jest pokojem. Posłuchajcie, posłuchajcie, co mówi, co, co jest dalej w tym rozdziale. Modlitwa Jeremiasza i odpowiedź Pana. Modliłem się do Pana po oddaniu kontraktu kupna Baruchowi, synowi Neriasza, tymi słowami: Ach, Panie Boże, oto stworzyłeś niebo i ziemię wielką swoją mocą i wyciągniętym ramieniem. Żadna rzecz nie jest niemożliwa dla Ciebie. Ty, co okazujesz łaskawość tysiącom, lecz karzesz grzechy ojców, oddając zapłatę w zanadrze ich potomków. Boże mocny, którego imię jest Pan zastępów. Potężny jesteś w radzie i wielki w czynie. Oczy Twoje są otwarte na wszystkie czyny ludzkie, by oddać każdemu według jego postępowania i według owoców jego uczynków. Czyniłeś znaki i cuda w ziemi egipskiej, aż do dziś w Izraelu i wśród ludzi. Wyrobiłeś sobie imię, jakie posiadasz dziś. Wyprowadziłeś naród swój Izraela z ziemi egipskiej wśród znaków i cudów, potężną ręką, wyciągniętym ramieniem i wśród wielkiej trwogi. Dałeś im tę ziemię, którą przyrzekłeś uroczyście dać ich przodkom, ziemię opływającą w mleko i miód. Przyszli i wzięli ją w posiadanie, ale nie słuchali Twojego głosu i nie postępowali zgodnie z Twoim prawem, nie spełniali tego, co im nakazałeś. Dlatego sprowadziłeś na nich wszystkie te nieszczęścia. Oto wały oblężnicze podchodzą pod miasto, by je zdobyć. Miasto będzie wydane w ręce wroga, nacierającego na nie na skutek miecza, głodu i zarazy. Wypełniło się, co zapowiedziałeś i sam to, Panie, widzisz. Ale, Panie, Ty powiedziałeś, kup sobie pole za pieniądze, zawołaj świadków. Tymczasem miasto zostaje wydane w ręce wroga.
Wtedy Pan skierował do Jeremiasza te słowa. Oto ja jestem Pan, Bóg wszelkiego ciała. Czy jest może dla mnie coś niemożliwego? Dlatego to mówi Pan, oto wydam to miasto w ręce wrogów i w ręce wrogiego króla i zdobędzie je. Wkroczą do niego wrogowie nacierający na miasto, podłożą ogień i spalą domy, które składano na, da- na dachach ofiary Baalowi oraz wylewano płyny na ofiarę innym bogom, by mnie obrażać, albowiem od swej młodości synowie Izraela i synowie Judy czynili jedynie zło wobec mnie. Istotnie, obrażali mnie dziełami swoich rąk. Tak, powodem gniewu i oburzenia było dla mnie to miasto od dnia, gdy je zbudowano, aż do dziś. Przeto muszę je usunąć przed mojego oblicza. Na skutek nieprawości Izraela i Judy, jakie się dopuszczali, by mnie drażnić, oni i królowie, dostojnicy, kapłani, prorocy, jak i mieszkańcy. Odwrócili się do mnie tyłem, a nie twarzą. I mimo, że ich pouczałem niestrudzenie, nie chcieli słuchać ani przyjąć upomnienia. Umieścili swoje obrzydliwe bożki w domu, nad którym wzywano mojego imienia, aby go zbezcześcić, i zbudowali wyżyny Baala, by ofiarować swych synów i swoje córki ku czci Molocha. Nie polecałem im tego, ani na myśl mi nie przyszło, by można czynić coś tak odrażającego i doprowadzić to państwo do grzechu. Teraz więc, to mówi Pan, Bóg Izraela, o tym mieście, o którym wy mówicie, że będzie wydane w ręce obcego króla mieczem, głodem i żelazą. Że oto nie lękaj się, oto sprowadzę ich ze wszystkich krajów, do których ich wypędziłem w przestępie gniewu i oburzenia. Sprowadzę ich na to miejsce i pozwolę mieszkać bezpiecznie. I będą moim narodem, ja zaś będę ich Bogiem. Dam im jedno serce i jedną zasadę postępowania, by się mnie zawsze bali dla swojego dobra i swoich potomków. I zawrę z nimi przymierze wieczne, mocą którego nie zaprzestanę im wyświadczać dobra. Napełnię ich serca moją bojaźnią, by już się nie odwracali ode mnie. Cieszyć się będą, wyświadczając im dobrodziejstwa, osadzę ich trwale w tej ziemi, z całego swego serca i całej, z całej swojej duszy. Tak bowiem mówi Pan, oto ja sprowadziłem na ten naród to nieszczęście, ale sprowadzę na nich też wszelkie dobrodziejstwo, jakie im przyrzekłem. Będą nabywać pola w tej ziemi, o której mówicie, jest ona pustkowiem. Będą kupować pola za pieniądze, będą spisywać kontrakty, pieczętować, zwoływać świadków ziemi w okolicach Jerozolimy, w miastach, w miastach górskich, w miastach nizinnych i południowych, bo odmienię ich los. Wyrocznia Pana. Pan pokazywał mi te teksty stopniowo. Najpierw w piątek pierwszy rozdział z zapowiedzią o możliwości kupna, a potem w niedzielę pozostały, pozostałą część.
Pokazywał mi to po to, bym zrozumiał drogę, jaką, jaką przechodzimy. Mam nadzieję, że warto było posłuchać tych tekstów. Wierzę, że masz to odczucie w sercu, które ja też otrzymałem od Pana. Odczucie pokoju, odczucie zrozumienia, dlaczego tak się dzieje i głęboką pewność. Chciałbym, żebyś miał tą pewność, żebyś ją otrzymał od, od Pana. Modlę się. Głęboką pewność, pewność, że my jako naród przetrwamy. I nie tylko przetrwamy, ale będziemy mogli żyć godnie, żyć godnie i wreszcie w wolnym kraju. Mam takie głębokie przekonanie, wierzę w to i głoszę Boże Królestwo tu i teraz. Ogłaszam Bożą sprawiedliwość, która jest w naszym narodzie.